Witam Państwa. Nazywam się Tetyana Lyashchenko. Jestem właścicielką projektu Business Poland L T, temu, który służy doradztwu polskim pracodawcom w zakresie zatrudnienia cudzoziemców oraz doradzam obywatelom państw trzecich w zakresie osiedlenia się w Polsce czy założenia własnego biznesu. I dzisiaj kolejne piękne spotkanie z właścicielką finansowo-księgowego biura, z panią Agnieszką Szostak-Zych.
Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Agnieszka Szostak-Zych, jestem właścicielką Biura Usług Finansowo-Księgowych. Przede wszystkim zajmuję się księgowością, a także usługami kadrowymi oraz dofinansowaniami. Między innymi teraz przy tej tarczy antykryzysowej robimy dofinansowania różnego rodzaju wnioski.
Dobra. I właśnie o tej tarczy. Bardzo ciekawi są moi klienci, ci właśnie z Europy Wschodniej, co może przynieść im jeszcze dodatkową tarcza czwarta i bodajże ostatnia.
Więc tak, prawdopodobnie będzie to kwestia podpisana jakby ogólnie tej tarczy numer cztery. Przede wszystkim dobrą zmianą to jest ulga za złe długi, skrócony termin złożenia dokumentów. To jest obecnie na trzydzieści dni będzie zmiana, a cały czas było dziewięćdziesiąt dni możliwość wystąpienia właśnie z ulgą za złe długi od daty ostatniego dnia zapłaty faktury. Jeśli sytuacja wygląda tak, że kontrahent nie zapłacił nam za daną usługę lub za towar, mamy prawo właśnie wystąpić do Urzędu Skarbowego i zrobić korektę ulgi za złe długi. I to jest duży plus, zamiast czekać trzy miesiące, będziemy tylko mieć trzydzieści dni i po tym czasie możemy występować o to.
Mhm.
Kolejną tak naprawdę zmianą w tarczy antykryzysowej numer cztery jest rozszerzona grupa na postojowe. Więcej osób będzie mogło z tego skorzystać, więc to też uważam, że jest bardzo duży plus. Kolejna kwestia jest związana z przedłużeniem terminu na opiekę nad dziećmi. Jest to tak zwana dodatkowa opieka. Prawdopodobnie będzie jeszcze dłuższy termin. Obecnie jest właśnie w tej tarczy numer cztery do dwudziestego ósmego czerwca, ale w różnych sytuacjach indywidualnie będzie podchodzona kwestia ze względu na to, że mogą placówki nie funkcjonować w wakacje, więc na pewno do tego będzie trzeba indywidualnie podejść. Już takie są informacje.
Mhm.
Kolejną tak naprawdę zmianą też na plus jest zwolnienie ze składania do Urzędu Pracy wniosku o umorzenie pożyczki.
Mhm.
Obecnie tak naprawdę większość przedsiębiorców wystąpiła o pięć tysięcy złotych pożyczkę, z której można skorzystać z urzędu. I do tej pory była informacja, że po trzech miesiącach od daty otrzymania i podpisania wniosku trzeba będzie pisać wniosek o umorzenie pożyczki, a obecnie już z urzędu sobie tak naprawdę każdy urząd będzie sprawdzał, czy dany kontrahent który otrzymał tą pożyczkę, nadal widnieje w centralnej ewidencji i czy nie była zawieszona przez ten czas działalność, czy ewentualnie nie jest zamknięta.
Mhm. Mhm.
Nie będzie trzeba sobie samemu tego składać, tylko już z automatu z urzędu będzie umorzenie.
Mhm. Czyli my po prostu nic, nic nie robimy teraz.
Więc to też jest dokładnie tak. I to jest dodatkowy tak naprawdę plus, bo nie będziemy musieli myśleć po trzech miesiącach o tym, tylko tak naprawdę urząd będzie za nas to miał zrobić.
Mhm. Wiesz, bo generalnie wprowadziłam sobie nawet takie upomnienie na komórce, żeby nie zapomnieć o przypadek.
Tak, ale to jest właśnie tak naprawdę jakby dla nas zbawienie, tak? Że nie musimy o tym pamiętać.
Mhm. Mhm. Właśnie, bardzo dobrze. E, Wiesz co, generalnie jeszcze sobie przypomniałam pytanie, bo powiedziałaś o V A T, o tę ulgę na złe długi i jeszcze sobie przypomniałam, że często pytano mnie, em, pytano mnie przez moich e, klientów, m, jak moglibyśmy zweryfikować kontrahenta z Unii Europejskiej, jeśli prowadzimy działalność w Polsce, czyli są podmiotami e, prawa handlowego polskiego, a gdzieś tam jakieś tam świadczą usługi na rzecz em, innych e, unijnych e, podmiotów właśnie handlowych.
Więc na pewno jest taka wyszukiwarka, z której ja często korzystam i tak samo moi kontrahenci. E, nazywa się vies i tam można sprawdzić, najpierw wpisuje się swoje dane, łącznie oczywiście z podaniem N I P-u, a także właśnie danego kontrahenta, którego się chce sprawdzić, wpisując dane N I P, em, daje nam informację, czy dany kontrahent jest zgłoszony do V A T-u unijnego i czy jest czynnym podatnikiem tego V A T-u, czy jest zawieszony, czy w ogóle nie widnieje w tej ewidencji.
Mhm.
E, czasem oczywiście może się okazać, że będzie jakiś błąd, chociaż rzadko się to zdarza, to wtedy trzeba już bezpośrednio do administracji państwowych występować i pisać konkretnie o danego kontrahenta, ale najczęściej na początek wystarczy właśnie taka wyszukiwarka.
Mhm.
Jest to duże ułatwienie. Wszystkie dane są wpisane i właśnie to świadczy o tym, czy my możemy wystawić przykładowo fakturę z V A T-em czy bez V A T-u.
Mhm. Mhm. Czyli co, najpierw po prostu weryfikujemy przez vies.
Dokładnie.
Mhm.
Tak, dokładnie.
Jasne. Dobrze, no to cudownie.
A ja mam pytanie w związku z tym, że często klienci mylą pojęcie, y, z-,
Zezwolenie chyba.
zezwolenia, tak, dokładnie <laughs> o tym.
A, spotykałam coś takiego, no.
Tak, zezwolenie na pracę, a zezwolenie na pobyt czasowy i pracę. Jakie są różnice? Czy możesz nam w tym temacie pomóc?
Jak najbardziej. Ja też często takie spotykam i zawsze mówię, że czasowy pobyt jest o wiele lepiej. I to jest krótka moja odpowiedź. Więc już tłumaczę tak jakby, tak jak, jak tłumaczę.
Zezwolenie na pracę pozwala zatrudnić cudzoziemca na okres dwunastu miesięcy, lecz cudzoziemiec, który dostaje, bo generalnie wydaje się zawsze dwa oryginały, czyli jeden obowiązkowo pracodawca przekazuje cudzoziemcu i, i ta osoba już opuszcza. To jest obowiązek i bardzo często jest negatywny obowiązek, niekorzystny ani pracodawcy, ani cudzoziemcu, żeby, że on musi po prostu, on czy ona musi opuścić Polskę, wrócić do domu, do kraju swojego obywatelstwa, tam się ubiegać o wydanie wizy, czyli to jest czas, to jest koszt, jak już i powtórzy się, że to jest niekorzystne ani dla jednej, ani dla drugiej strony, no bo jasne, że czas. Natomiast w przypadku zezwolenia na pobyt czasowy i pracę osoba, czyli cudzoziemiec czy cudzoziemka, nie są zobowiązane opuścić Polskę, dlatego że jak to wszystko działa? Przy złożeniu wniosku dostaje się odcisk stempla do paszportu, który już y, świadczy to, że cudzoziemiec ma zalegalizowany pobyt. To też jakby, wiesz co, taka, taka cienka różnica pomiędzy tym, że kolejny raz się mylą pracodawcy, pobyt i praca. To są różne kategorie, trzeba z tym się liczyć. Więc przy złożeniu wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy dostaje się odcisk stempla, który pozwala, ile by nie trwało rozpatrywanie tego wniosku, czy trzy cztery miesiące, jak jakby przepisy mówią, czy półrocze i wyżej, zalegalizowany pobyt. Natomiast jak już się dostaje tą pozytywną decyzję i się wydaje cudzoziemcu zezwolenie na pobyt i pracę czasowe, czyli czasowy pobyt i pracę, to nie ma obowiązku opuścić kraj i uzyskać sobie tą naklejkę wizową. Natomiast osoba ma decyzję w krótkim terminie po wydaniu decyzji, no na maksa to cztery tygodnie, wydaje się jeszcze karta, tak jakby dla, dla wiesz co, takie bardziej takie wygodnie mieć sobie karteczkę, z którą można podróżować i się legitymować, aniż nosić tą papierową wersję tej decyzji. Więc to jest drugi duży plus, że wydaje się ta karta i to jest takie, wiesz co, no ułatwienie, co prawda. I trzecia sprawa to jest taka, że jak już wspomniałam, że zezwolenie na pracę wydaje się na dwanaście miesięcy, czyli na rok czasu. Natomiast w przypadku zezwolenia na pobyt czasowy i pracę od trzech miesięcy do trzech lat się wydaje. No z reguły to jakby rok, pierw, pierwszy wniosek, na trzy lata wydają z reguły na, przy drugim wniosku cudzoziemca na, o udzielenie takiego zezwolenia na pobyt czasowy i pracę. Co prawda taka opłata skarbowa wynosi zezwolenie na pracę tylko sto złotych, natomiast przy zezwoleniu na pobyt czasowy i pracy czterysta czterdzieści złotych. Dla obywateli Unii Europejskiej i innych państw członkowskich to trochę taniej, to będzie trzysta czterdzieści złotych, a później jeszcze do tego dojdzie pięćdziesiąt złotych za kartę. No tak jest.
A moje kolejne pytanie, Co oznacza i co daje cudzoziemcowi posiadanie karty Polaka w Polsce? Tu często się spotykam, że właśnie posiadają kartę Polaka i chcielibyśmy coś więcej na ten temat wiedzieć.
Jak najbardziej. Więc y, najistotniejsze jest to, po co właśnie istnieje Karta Polaka. To jest dokument, który udowadnia przynależność do narodowości polskiej cudzoziemca. Wcześniej to było tak, że y, obywatele państw, którzy, y, państw byłego Związku Radzieckiego ubiegali się o tą kartę Polaka. Teraz w ostatnich latach już karta, właśnie karta tak jakby e, Europy, karta światu osób, którzy ubiegają się o e, uzyskanie takiej karty Polaka, się rozszerzyła. Poszerzyła się znacznie i czasami nawet spotykam, że z innego końca światu ktoś, ktoś posiada, ktoś udowodnił swoje pochodzenie i posiada kartę Polaka. Co to daje? Najpierw osoba, która posiada taką kartę Polaka, raz na rok powinna się zwrócić do konsulatu po to, żeby uzyskać wizę krajową, ten typ D. Ona jest bezopłat-, bezpłatna, tylko z tym, że tylko na rok czasu. Poza tym osoba, która posiada kartę Polaka, ma dostęp do rynku pracy, czyli przychodzi do ciebie, powiedzmy, osoba, posiadacz karty Polaka i jest chętny do podjęcia pracy, to jakby już nie trzeba uzyskiwać dodatkowych jakichś zezwoleń, pozwoleń, oświadczeń, nie trzeba, tylko i wyłącznie tej karty wystarczy. Trzecia bardzo korzystna sprawa, to to właśnie, o czym mówiliśmy i przy poprzednim spotkaniu również, to jest e, możliwość, czyli prawo do założenia jednoosobowej działalności gospodarczej, bo nie każdy cudzoziemiec może założyć jednoosobówkę, natomiast e, akurat posiadacze karty Polaka mogą. E, Poza tym sporo studentów, którzy posiadają tą kartę Polaka, dlatego że bezpłatne jest nauczanie w nauczeniach dla posiadaczy karty Polaka. Co prawda powinni potwierdzić również swoją znajomość języka polskiego na poziomie C jeden, tak jakby certyfikatem to potwierdzić, ale to już bardziej takie szczegóły. Poza tym wstęp do muzea i też mm, korzystanie z komunikacji miejskiej z ulgami.
Dobrze, dziękuję bardzo za wyczerpującą odpowiedź.
Dziękuję Ci bardzo. Już wszyscy wiedzą, jak sprawdzać, weryfikować swoich kontrahentów. Wiecie już, co przyniesie nam tarcza antykryzysowa, ta czwarta, która prawdopodobnie będzie i ostatnią. Więc dziękuję Ci bardzo.
Też dziękuję bardzo za spotkanie.
No i co, do następnych spotkań.